I nie patrz się na gwiazdy, ziom, jak szukasz swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowym.
Siema, jestem Szósty i dziś powiem wam o... Nie, a nie powiem. Dopóki nie zostawisz łapki w górę, to nic nie powiem. Dobra, tak na poważnie, mega super info i warto rozesłać to do swoich kolegów, koleżanek i tak dalej, i tak dalej, bo naprawdę, jeżeli wykorzystacie to, co powiem wam w tym momencie, to bardzo możliwe, że zostaniecie mega przekoksami w Pokémon GO. Mianowicie, z okazji Halloween, za złapanie Pokémonów, wyklucie ich z jajek i tak dalej, i tak dalej, w jakikolwiek sposób nie dostaniecie jakiegoś nowego Pokémona, będziecie otrzymywać podwójną ilość cukierków. Czyli tak totalnie przykładowo, jeżeli za złapanie Rataty dostajemy jednego cukierka, to w Halloween dostaniemy ich, ich aż dwa. No, ciężka matematyka. Jeżeli za wyklucie jakiegoś Pokemona dostaniemy, mm, no nie wiem, powiedzmy dziesięć cukierków, to w Halloween podczas podwójnego cukierkowania dostaniemy ich aż dwadzieścia. Więc jeżeli dobrze wykorzystacie ten dzień, to możecie zrobić naprawdę mega niesamowite transformacje, ewolucje, wszystko i zebrać straszną ilość cukierków. Strasz, straszną. Czajcie? Straszną, no bo to Halloween i będzie strasznie. <laughs> Także szykujcie jajka do wykluwania, szykujcie powerbanki, żeby, żeby wszystko było naprawdę gotowe i w Halloween oprócz y, straszenia i zbierania cukierków u sąsiadów, łapcie również Pokemony, bo naprawdę będzie warto. Cała akcja zaczyna się już dwudziestego szóstego października, a kończy pierwszego listopada o północy, więc szykujcie się, zbierajcie kolegów i koleżanki i do boju szósteczki. Powodzenia, cześć!
Już unikam z moim Bogiem gadek. Zostawiam reszcie pomocnika, sam już bronię marzeń. Wara od moich wartości i mej ekipy także. Sława nie zrobi mnie gorszym, nie ma różnicy dla mnie. Kasa w roli dozorcy to nie są mity żadne. Chcę swobody, dorośnij, pierdolę lichy transfer. Chcę wyniki w rap grze i pierdolę kwestie lat. Pierdolę.